W Dzienniku Związkowym witamy dziś pana Marka Adamczyka, dyrektora Polskiej Szkoły imienia Jana Karskiego w Palos Heights. Witam serdecznie, panie dyrektorze.
Dzień dobry panu, witam serdecznie.
Szkoła imienia Jana Karskiego to jedna z najdynamiczniejszych placówek edukacyjnych tutaj w całej aglomeracji chicagowskiej. Zaraz się Państwo o tym przekonacie. Ja chciałbym zacząć jednak naszą rozmowę od historii szkoły. Szkoła w tym roku obchodzi dziesiątą rocznicę swojego istnienia, ale od początku.
Od początku, czyli od dwa tysiące czternastego roku, grupa rodziców entuzjastycznie nastawionych wraz z nauczycielami tworzy Polską Szkołę Jana Karskiego.
Mhm.
Wybieramy za patrona Jana Karskiego, człowieka, który łączy Polskę i Amerykę, człowieka, który jest znany i w Polsce, i w Ameryce, i myślę, że idealnie nadaje się na patrona polskiej szkoły.
Mhm.
dwa tysiące czternasty rok rozpoczynamy naszą działalność, która trwa nieprzerwanie do dwa tysiące dwudziestego czwartego roku i jak pan powiedział, w tym roku świętujemy dziesięciolecie naszej działalności.
Porozmawiamy w takim razie przez moment o tym bankiecie, który, który jest planowany na dziewiątego listopada.
Tak jest, dziewiątego listopada planujemy bankiet, który będzie zwieńczeniem naszej dziesięcioletniej działalności. Zapraszamy wszystkich Państwa bardzo serdecznie na to wydarzenie. Alpine Banquets, piękne sale w Darien, piękna sala bankietowa, mnóstwo atrakcji, wspaniałe wydarzenie, na które wszystkich serdecznie zapraszamy.
Zapraszamy uczniów, rodziców, przyjaciół szkoły, zapraszamy absolwentów również.
Absolwentów oczywiście, wszystkich, wszystkich zapraszamy, wszystkich, którzy budowali tą naszą szkołę przez te ostatnie dziesięć lat i czują się sympatykami naszej szkoły.
Gdzie można kupować bilety?
Bilety można zamawiać w naszym biurze szkolnym, można dzwonić na szkolny telefon, można kontaktować się przez e-mail. Mam nadzieję, że w stopce pod, będzie wszystko.
Tak jest. Macie Państwo numer tutaj przed sobą.
Tak jest, proszę bardzo, <laughs> prosimy, prosimy dzwonić, czekamy serdecznie na wszystkich Państwa.
<laughs> No to wracamy do samej szkoły. Gdzie odbywają się zajęcia w szkole Karskiego?
Zajęcia odbywają się w parafii Świętego Aleksandra, to amerykańska parafia.
Mhm.
Korzystamy z dobrodziejstwa ich sal i gościnności. Współpraca z nimi układa się nam naprawdę świetnie. Mamy, mamy wspaniałe, wspaniałe możliwości, bo mamy na miejscu sale lekcyjne dostosowane do wieku uczniów, mamy salę gimnastyczną i przy budynku od razu jest kościół, więc wszystkie wydarzenia odbywają się tak jakby w jednym kompleksie, co jest no, dużą wartością dla nas.
Mhm. Tak, ta sala gimnastyczna chyba jest bardzo istotna, bo kiedy są takie wydarzenia, które powinny dotyczyć całej społeczności szkolnej, to w komfortowy sposób możecie się tam zebrać i no, uczcić pamięć takiego czy innego wydarzenia, prawda?
Oczywiście, oczywiście, to bardzo pomaga.
Mhm. Jak wygląda nauka sakramentów? Ja myślę, że ta bliskość właśnie Kościoła powoduje, że też jakieś msze święte, sakramenty odbywają się tam.
Oczywiście, nie musimy nigdzie jechać, wszystko odbywa się na miejscu.
Mhm.
Jako jedna z niewielu szkół korzystamy z pomocy sióstr benedyktynek, które prowadzą u nas klasy sakramentalne. Niesamowicie sympatyczne osoby z poczuciem humoru, także szczycimy się tym, że siostry u nas pracują, siostry nam pomagają. Mamy oczywiście księdza, który, księdza Krzysztofa, który jest naszym opiekunem duchowym, więc przygotowanie i do sakramentów, i cały ten proces religijny odbywa się bez zakłóceń i myślę, wydaje z dużą, z dużą a, korzyścią dla naszych uczniów.
Tak, zdecydowanie tak. Ilu uczniów w tej chwili ma y, Szkoła Karskiego?
Szkoła Karskiego ma około dwudziestu dwóch, dwustu dwudziestu, przepraszam, uczniów.
Mhm. To duża szkoła.
To stosunkowo duża szkoła, jak na szkołę, która istnieje zaledwie dziesięć lat.
Mhm.
To pamiętajmy, że niektóre szkoły istnieją pięćdziesiąt, sześćdziesiąt i więcej lat. My jesteśmy dosyć młodą placówką, ale tak jak pan powiedział, bardzo dynamiczną, dzieje się u nas naprawdę dużo.
I te liczby chyba wzrastają, bo nie sądzę, żebyście dziesięć lat temu zaczynali od tak dużej liczby uczniów.
Początki były trudne oczywiście, mhm. trudności lokalowe i trudności z kadrą, ale wszystko wydaje mi się, że mamy już za sobą i ci ludzie, którzy tworzyli początek tej naszej szkoły dziesięć lat temu, są z nami do tej pory, więc to też o czymś świadczy.
Tak, zdecydowanie tak. No w takim razie jak wygląda kadra nauczycielska? Ilu nauczycieli w tej chwili pracuje w Pana szkole? Kim są ci nauczyciele?
Mamy siedemnaście osób, nauczycieli katechetów. Wszyscy są świetnie wykształceni, to są ludzie, którzy skończyli studia w Polsce.
Mhm.
Naprawdę świetna kadra. Tak jak powiedziałem, są z nami prawie od początku, czyli prawie te dziesięć lat. No i jestem dumny, że pracuję z takimi ludźmi, z takimi wspaniałymi nauczycielami. Mam nadzieję, że wszyscy i rodzice, i nauczyciele też to doceniają. Wydaje mi się, że tak jest, bo niektóre sygnały, które docierają do nas od naszych absolwentów, potwierdzają tę tezę.
Czy rzeczywiście jest tak, że jest coraz więcej uczniów z małżeństw mieszanych, nie w stu procentach polskich, albo czy rzeczywiście jest tak, że pojawiają się w szkołach uczniowie pochodzący, no, urodzeni tutaj z rodziców, którzy są również tutaj urodzeni? Czy ten trend zauważacie również w swoich uczniach?
Myślę, że tak, tak. Myślę, że tak i ten trend będzie miał tendencję wzrostową.
Aha.
Pojawiają się uczniowie na przykład w klasie dwujęzycznej, którą również oferujemy, którzy przychodzą do nas i po polsku potrafią powiedzieć tylko dzień dobry. I takich uczniów z roku na rok wydaje mi się, że będzie przybywać. No nie ma dopływu świeżej krwi, mówiąc kolokwialnie, więc bazujemy na tej Polonii, która tutaj już jest.
Mhm.
To są ludzie, którzy tutaj się już urodzili, którzy tutaj wychowują swoje dzieci, te dzieci posyłają do polskich szkół. Z czego się bardzo cieszymy, to, bo świadczy to o tym, że są świadomi swojego pochodzenia i dla swoich dzieci chcą jak najlepiej, czyli chcą, żeby te dzieci poznały swoje korzenie.
Ta klasa dwujęzyczna jest niesamowicie ciekawa. Jest to oferta, która no, w tej chwili jest rzadkością tutaj w polskich szkołach. Jak wyglądają zajęcia w takiej dwujęzycznej szkole, klasie?
Zajęcia są prowadzone przez wykwalifikowaną nauczycielkę, która ma do dyspozycji swoją asystentkę.
Mhm.
Nie jest to liczna klasa, dlatego że każdemu z tych uczniów trzeba poświęcić oczywiście ekstra czas. Mamy świetne podręczniki. Wszystkim, którzy chcieliby się zapisać do tej klasy, oferujemy te podręczniki zupełnie za darmo. I program oczywiście jest dostosowany do każdego ucznia indywidualnie, bo każdy uczeń ma też swoje indywidualne potrzeby. No staramy się, żeby ten język polski, który wiadomo jest jednym z najtrudniejszych <laughs> języków świata, ci uczniowie sobie mogli w taki elastyczny, spokojny sposób przyswoić.
Tak jest. Mhm.
I wydaje mi się, że osiągamy tutaj dość dobre rezultaty.
No jak rozumiem, uczycie też o Polsce po angielsku, tak żeby dzieci, które nie mówią biegle, nie rozumieją, nie przyswajają w stu procentach języka polskiego, mogły nauczyć się o kraju swoich przodków jak najwięcej.
Oczywiście, oczywiście. Są to uczniowie, którzy pochodzą z mieszanych rodzin.
Mhm.
Nawet mamy też uczennicę, która pochodzi z rodziny macedońskiej. Zapisała się tylko dlatego do naszej szkoły, bo chodziła kiedyś do polskiego przedszkola i troszkę złapała języka, ale rodzice uznali, że powinna uczyć się języka polskiego.
Wow.
To jest niesamowite.
Tak, to piękna historia. Chciałbym porozmawiać o wydarzeniach, które odbywają się w szkole Jana Karskiego. Tych wydarzeń jest mnóstwo, więc moglibyśmy po prostu w nieskończoność mówić.
Oczywiście.
Proszę powiedzieć o tych najważniejszych.
Zakładając naszą szkołę, chcieliśmy, żeby to nie była tylko placówka edukacyjna, ale to, żeby to był też kawałek Polski dla tych ludzi, którzy tutaj mieszkają, dla, dla Polonusów, szczególnie dla tych młodych.
Mhm.
Dlatego staramy się, żeby szkoła tętniła życiem i właściwie co weekend, co sobotę odbywają się u nas jakieś różne wydarzenia. Z tych najważniejszych, o których mogę wspomnieć, to osiemdziesiąta rocznica bitwy pod Monte Cassino, którą obchodziliśmy pod koniec ubiegłego roku szkolnego, wspólnie z dwudziestym piątym, z dwunastym, przepraszam, Pułkiem Ułanów Podolskich, z Misiem Wojtkiem, czyli Roman Żółtowski, Mateusz Rachwalski, przygotowaliśmy te wydarzenia rocznicowe.
Tak.
Nasi uczniowie wystąpili w tym przedstawieniu, naprawdę fantastyczne, ściskające za serce, wzruszające przedstawienie, które uhonorowało żołnierzy, którzy brali udział w bitwie pod Monte Cassino, ale to nie tylko, bo również inne wydarzenia.
Mhm.
Tutaj ewenementem, można powiedzieć, był Dzień Słowacji w naszej szkole, Dzień Słowacki.
Wow.
Nasz autorski projekt, czyli Polska i jej sąsiedzi, zaprosiliśmy słowacką szkołę do, do, do Karskiego, która słowacka szkoła wystąpiła, zaprezentowała swój kraj, swoją kulturę.
Nawiązaliśmy kontakty i no, w przyszłości planujemy zapraszać następnych naszych sąsiadów, tak żeby naszym uczniom, rodzicom przedstawiać naszych sąsiadów, bo przecież żyjemy tutaj wspólnie na amerykańskiej ziemi.
Jesteśmy członkami Unii Europejskiej, podobnie jak
Jesteśmy członkami Unii Europejskiej oczywiście i mamy ze sobą wiele wspólnego.
Mhm. Która, który sąsiad odwiedzi Was w tym roku? Wiadomo już?
Planujemy zaprosić Białorusinów w tym roku, także mam nadzieję, że, że wszystko pójdzie dobrze i w następnych latach następnych sąsiadów.
Wow. Więc uczniowie ze słowackiej szkoły to jedni z, szkoły to jedni z gości, którzy odwiedzili Waszą szkołę, ale tych gości, takich gości, których znamy z pierwszych stron gazet, w Waszej szkole było w zeszłym roku mnóstwo.
Oczywiście odwiedzają nas bardzo zacni, wspaniali goście.
Mhm.
Tutaj możemy się pochwalić, ostatnio odwiedził nas prezes Kongresu Polonii Amerykańskiej, pan Frank Spula. Oprócz tego był również pan Filip Frąckowiak, niesamowita historia szpiegowska, bo jest dyrektorem Muzeum Zimnej Wojny imienia generała Kuklińskiego.
Mhm.
Była u nas Maria Papas, byli przedstawiciele Towarzystwa Historycznego z Łomży imienia Wagów, którzy przeprowadzili fantastyczne warsztaty genealogiczne dla naszych uczniów. Był pan Sebastian Jaworowski z zarządu Wspólnoty Polskiej. Było mnóstwo jeszcze innych gości. Mocno wierzę w to, że ci goście, którzy do nas przychodzą, przekazują naszym uczniom jakieś przesłanie, którzy, które później mogą ci uczniowie w swoim życiu wykorzystać.
Właśnie jak dzieciaki reagują na tych gości?
Czasami się obawiamy, jak to będzie, ale w większości przypadków jest tak, że reagują bardzo żywiołowo, nawiązują się jakieś dyskusje, powstają jakieś nowe pomysły, tak jak po wizycie ostatniej pana prezesa Spuli, już gdzieś nam świtają następne pomysły, co zrobić, jak to wykorzystać.
Aha.
I myślę, że te spotkania napędzają naszych uczniów do działania, pokazują im, że warto przyznawać się do polskości, warto tą polskość budować, być z niej dumnym. I kiedy słyszymy, że nasi uczniowie gdzieś tam na drugim końcu Ameryki zakładają polski klub na amerykańskiej uczelni albo są aktywni w swoim środowisku, no jesteśmy z siebie niesamowicie dumni, że no o to właśnie chodziło. Tak trzeba.
Tak, dokładnie tak. Czy, czy to jednak przynosi rezultaty?
Tak.
W reportaże o, o Szkole Karskiego pojawiały się w T V P Polonia. Jak udało się nawiązać współpracę z jedną z największych polskich stacji telewizyjnych?
T V P Polonia oczywiście przekazuje wiadomości na temat życia polonijnego na całym świecie.
Mhm.
Kiedyś udało nam się właśnie nawiązać kontakt z jedną z pracownic z T V P Polonia. No i tak zostałem honorowym korespondentem <laughs> telewizji Polonia.
I od tego momentu przekazujemy regularnie wszystkie informacje, materiały na temat tego, co się u nas dzieje, tak żeby Polacy na całym świecie mogli widzieć, co się dzieje za oceanem. No i też dla nas jest to ogromna radość i duma, że możemy się zaprezentować Polakom na całym świecie.
Tak. Wasi uczniowie odnoszą sukcesy w konkursach międzyszkolnych. Proszę powiedzieć o kilku takich najważniejszych, takich najbardziej soczystych zwycięstw.
Myślę, że tych konkursów jest bardzo dużo, szczególnie w ostatnim roku było tych konkursów sporo.
Mhm.
To konkursy odnośnie Mikołaja Kopernika, bo mieliśmy rok kopernikański, więc nasi uczniowie też święcili laury w tych, w tych konkursach. Konkursy językowe, konkursy ortograficzne, w tych wszystkich konkursach startują nasi uczniowie. Nie są to tylko konkursy szkolne, ale międzyszkolne, czy nawet międzynarodowe.
Tak.
Nawet mieliśmy konkurs w Australii, gdzie nasza uczennica zajęła drugie miejsce w konkursie literackim poświęconym Edmundowi Strzeleckiemu, więc mamy się czym pochwalić, mamy naprawdę fantastycznych uczniów, którzy chcą brać udział w tych konkursach i zdobywają w nich nagrody, więc nasza duma.
Wow. Już niedługo rozpocznie się rekrutacja, niedługo rozpoczną się zapisy na kolejny rok szkolny. W jaki sposób można zapisać swoje dziecko do Szkoły imienia Jana Karskiego?
Szkoła imienia Jana Karskiego zaprasza wszystkich Państwa już w najbliższy piątek i sobotę na rejestrację. W piątek od godziny piątej do siódmej wieczorem i w sobotę od ósmej do dwunastej.
Mhm.
Serdecznie zapraszamy. Czekamy na Państwa w siedzibie naszej szkoły, czyli w, przy parafii Świętego Aleksandra. Później w każdą pracującą sobotę również będziemy na Państwa oczekiwać. Można się zapisywać oczywiście telefonicznie, mailowo. Oferujemy nauczanie od przedszkola do klasy maturalnej z przygotowaniem do sakramentów. Serdecznie zapraszamy.
Zapraszamy bardzo serdecznie. Tak jak mówiliśmy na początku, tutaj macie Państwo wszystkie informacje kontaktowe, więc nie czekajcie, dzwońcie, szczególnie jeżeli mieszkacie gdzieś w okolicach Palos Heights.
Oczywiście.
Panie Marku, chciałbym jeszcze zapytać o Pana zaangażowanie osobiste w wiele tutaj polonijnych projektów. Przystanek Historia, którego jest Pan jednym z koordynatorów tutaj w Chicago, jest chyba takim najważniejszym projektem. Proszę powiedzieć o swoim zaangażowaniu w ten właśnie projekt.
Przystanek Historia, który powstał w dwa tysiące osiemnastym roku. Tworzymy go wraz z Heleną Sołtys i Bernadetą Manturo.
Mhm.
Aktywnie działamy tutaj, promując polską historię. Wykorzystujemy to, że teraz jest taki moment, gdzie to zainteresowanie naszą historią jest naprawdę duże, szczególnie wśród młodych ludzi i chcemy zainteresować tą naszą historią. Organizujemy różnego rodzaju wystawy, konkursy. Ostatnio był konkurs poświęcony Bitwie Warszawskiej, a później Monte Cassino. Teraz planujemy konkurs poświęcony Powstaniu Warszawskiemu, więc dzieje się tego naprawdę dużo. I myślę, że ta promocja historii sprawdza się. Myślę, że coraz więcej osób się tą historią interesuje. Przekazujemy również materiały edukacyjne do, do szkół polonijnych. Sprowadzamy tutaj edukatorów, którzy podróżują tutaj między polskimi szkołami i również przeprowadzają warsztaty i dla uczniów, i dla nauczycieli, więc myślę, że jest to jak najbardziej pożyteczna i, i, i pożądana działalność w naszym środowisku.
Super. Dziękuję serdecznie, drodzy Państwo. Naszym gościem był pan Marek Adamczyk, dyrektor Polskiej Szkoły imienia Jana Karskiego w Palos Heights, szkoły, która, jak słyszeliście Państwo, osiąga ogromne sukcesy edukacyjne, która jest niesłychanie dynamiczna, inna niż wszystkie inne szkoły. Szkoły, która dziewiątego listopada będzie hucznie, mam nadzieję, obchodziła dziesiątą rocznicę swojego istnienia. Panie Marku, serdecznie dziękuję za tę wizytę. Dalszych sukcesów.
Dziękuję bardzo. Zapraszamy do Karskiego.